Panowie, tak, były ciężkie warunki, naprawdę pokazaliście charakter i o to chodzi. siedemdziesiąt procent roboty zostało na mieście w wyniku wieści. Więc tak to, tak trzeba do tego podchodzić, z wiarą, z pewnością siebie, bo widzicie, że przeciwnik, pomimo tego, że wygraliśmy dzisiaj sześć zero, mogliśmy wygrać wyżej, ale też oni też mogli strzelić. Chwała Tomkowi, generalnie całej drużynie. Dziękuję i brawo!
Brawo, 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 brawo!
Brawo do Piotrka!
Brawo, dobra robota, pany! Brawo!
Kowal tylko na konia nie wsiadł.
Witam serdecznie, jest ze mną Łukasz Skrzypek, zawodnik M K S Trzebinia, zdobywca hat-tricka, pierwszego dla M K S-u.
Tak, tak, pierwszy.
Właśnie, zapytam o tę pierwszą bramkę dzisiaj. Ćwiczony element na treningach, bo zaskoczyliście całkowicie tym krótko, szybko rozegranym rzutem wolnym rywali.
E, przyznam szczerze, że to był trochę też impuls. E, podobny rzut wolny mieliśmy z Niwą Nową Wieś, gdzie też tak Michał zagrywał, ale niestety nikt się tam nie znalazł. No i gdzieś powiedzieliśmy, że spróbujemy sobie powtórzyć w danej chwili. Wbiegłem na ten krótki słupek, zaskoczyłem, strzeliłem, no i otworzyliśmy wynik.
Gdyby ktoś po tym ostatnim waszym zwycięstwie, najwyższym w historii dziesięć zero z Błękitnymi Modlnica powiedział, że już się wystrzelaliście, no to byłby w ogromnym błędzie, bo dzisiaj efektowne kolejne zwycięstwo, choć prawdę powiedziawszy spokojnie mogłoby być nawet jeszcze bardziej okazałe.
No tak, mamy doświadczony zespół i przede wszystkim jakość w zespole. Ostatnie mecze przed Błękitnymi pozostawały wiele do życzenia, te wyniki nie były tak okazałe, ta gra też nie była, myślę, zadowalająca, natomiast po tej porażce z Niwą po pierwsze powiedzieliśmy sobie kilka mocniejszych słów, po drugie troszkę mocniej popracowaliśmy w tygodniu, to też myślę dało efekt, no i nic, tylko się cieszy, że strzelamy tyle bramek i maszyna się nie zacina.
Jeśli chodzi o to dzisiejsze spotkanie, to taki kamyczek do ogródka to jednak no trochę tych sytuacji po stronie rywali było, zwłaszcza po zdobyciu pierwszego gola, tak kilka minut rzeczywiście rywal przycisnął, miał okazję do tego, żeby doprowadzić do wyrównania.
No tak, szczególnie była ta jedna chyba najgroźniejsza sytuacja, gdzie Tomek super obronił. E, nie wiem, może wdało się trochę e, za dużo luzu. Trzeba też przyznać, że drużyna z Łomeksu to wcale nie jest zły zespół, ponieważ oni na rundę przed naszym meczem w tej rundzie zdobyli szesnaście punktów. To jest chyba, jeśli się nie mylę, sześć czy siedem punktów tylko mniej jak my, gdzie jesteśmy w czubie. Więc no, trzeba przyznać Złomeksowi, że też potrafił grać w piłkę i stwarzał sobie jakieś tam te sytuacje.
Jeden z rywali w walce o awans do czwartej ligi, czyli Tempo Białka, zagrał mecz wcześniej. Wygrał Wygrał swoje spotkanie, w związku z czym, nie wiem, ta presja na was była większa, bardziej odczuwalna przed tym meczem?
Nie, nie było żadnej presji. My wiemy, że my możemy patrzeć i patrzymy tylko i wyłącznie na siebie i jak my zostawimy po sobie dobre wrażenie, będziemy w każdym meczu grać o trzy punkty, no to nie musimy się na nikogo oglądać i mamy cel do zrobienia. Każdy mecz musimy wygrać i tylko to zostaje.
No właśnie, zostają dwa kroki do wykonania, tak jak pan wspomniał, wszystko w waszych rękach, czy też nogach. Najpierw wyjazd na Spójnię Osiek, potem mecz u siebie z Orlętami Rudawa.
Z Orlętami. Tak. No, na pewno to będą tak samo ciężkie mecze, bo te drużyny dalej grają o utrzymanie. To nie jest powiedziane, że my jesteśmy w górze, to każdy mecz będziemy wygrywać po dziesięć czy sześć, tak jak dzisiaj. No, musimy się przygotować na równie ciężkie zawody, jechać tam i tylko z myślą o trzech punktach.